Będzie ISO 27001. ISO 27001 to międzynarodowy standard zarządzania bezpieczeństwem informacji. Głównym celem jest zapewnienie systematycznego podejścia do ochrony informacji w organizacji poprzez wdrożenie systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji ISMS. Dotyczy to właściwie wszystkich organizacji, niezależnie od wielkości i branży. Firmy, instytucje publiczne, organizacje non-profit, wszyscy, którzy chcą certyfikować swoje podejście do bezpieczeństwa, będą właśnie mogli to zrobić poprzez ISO 27001. Do najważniejszych obowiązków należy analiza ryzyka, identyfikacja i ocena zagrożeń dla informacji, kontrola bezpieczeństwa, czyli wdrożenie środków technicznych i organizacyjnych, które będą zgodne z ISO 27002 oraz polityk i procedur, formalne zasady zarządzania informacją i dostępem. Również trzeba wziąć pod uwagę zaangażowanie kierownictwa, odpowiedzialność zarządu za wprowadzenie ISMS. Certyfikacja pozwala na uzyskanie międzynarodowego potwierdzenia zgodnego z europejskimi wymogami. Przejdźmy teraz do frameworków. Pierwszym z nich będzie NIST CSF, Cybersecurity Framework. Cel to zapewnienie praktycznego, uniwersalnego podejścia do zarządzania ryzykiem cybernetycznym. Jest stosowany globalnie. Dotyczy organizacji każdej wielkości i branży. Firmy chcące wdrożyć systematyczne zarządzanie ryzykiem, instytucje finansowe, przemysłowe, publiczne i prywatne. Do najważniejszych obowiązków, a jest ich 5, należy Identify, czyli identyfikacja zasobów ryzyk i zależności, Protect, czyli wdrożenie zabezpieczeń i polityk ochrony, Detect, monitorowanie i wykrywanie incydentów, Respond, skuteczna reakcja na incydenty i minimalizacja skutków oraz Recover, czyli przywracanie działalności i ciągłości biznesowej. Kolejnym frameworkiem będzie tak zwany COBIT. Celem jego jest zapewnienie ram zarządzania IT i bezpieczeństwa informacji, który łączy aspekty techniczne z biznesowymi i wspierają działalność regulacyjną. Dotyczy on organizacji każdej wielkości, które chcą uporządkować zarządzanie IT. Firmy podlegające regulacjom, np. sektor finansowy lub publiczny, audytorzy oraz zespoły compliance. Do najważniejszych obowiązków należy governance i management, objective, czyli cele zarządzania i nadzoru nad IT, procesy i kontrole, czyli zestaw praktyk do oceny i doskonalenia IT, modele dojrzałości, narzędzia do mierzenia poziomu wdrożenia i rozwoju procesów, integracja z innymi istotnymi standardami, takimi jak spójność z ISO 27001, NIST czy ITIL. Również spełnianie wymogów regulacyjnych, takich jak wcześniej wspomniane RODO, NIS 2 czy DORA.